Cześć wszystkim, jestem Wallander, witam was w filmiku z eventu, który został zorganizowany dla leveli dziewięćdziesiąt plus. Event został zrobiony na tej nowej mapce i wydaje mi się, że to była taka rekompensata dla tych wysokich leveli za to, że ponad miesiąc temu było zło, które się nazywało Deszcz Spadających Metinów. I było ono dla wszystkich leveli, z tym, że taki setny tam nie miał po prostu co robić, bo najwyższy level Metina to był dziewięćdziesiąty. Metiny zostały rozrzucone na tej nowej mapce od dziewięćdziesiątego levela, po prostu po to, aby tutaj nikt sobie nie mógł niższymi levelami wbić, czy jakieś drop hacki. W sumie ciężko by było uwierzyć, jakby jakiś dziewięćdziesiąty level zaczął kraść drop na drop hacku. Osób było, nie wiem czy dużo, tak na początku przed rozpoczęciem eventu zebrało się tam z dwadzieścia może osób i wszyscy się już później rozjechali, ja też sobie gdzieś tam pojechałem, tak więc nie wiem dokładnie ile było. Miałem wam nagrać cały event, myślałem, że to potrwa, nie wiem, cztery godziny, pięć max, ale okazało się, że było to troszkę długo. Troszkę długo to trwało. Zacząłem nagrywać materiał od dwudziestej trzeciej, a zło rozpoczęło się o dwudziestej pierwszej. Nagrałem dwie godziny materiału. Myślałem, że już nie ma więcej sensu nagrywać, bo to w sumie cały czas to samo było, czyli bicie metinów. Starałem się nie ruszać dużo kamerą, bo jak przyspieszam filmik tego siedemset procent, to takie częste poruszanie kamerą strasznie denerwuje. Bo jak się przyspieszy, to mm, cały czas kamera lata po prostu. No i tak nagrałem dwie godziny materiału. Na końcu wam pokażę cały drop. Teraz sobie jeszcze troszkę pogadam, powiem wam mniej więcej, jak to całe zło wyglądało. Ogólnie przebieg. Metiny biłem wszystkie poza tymi z Czerwonego Lasu oraz metinami mroku, które <laughs> mimo tego, że mają dziewięćdziesiąty piąty level, to są najtrudniejszymi metinami z tych wszystkich mapek. Po prostu mają takie bardzo ciężkie respy, z którymi nawet surka W P sobie nie może poradzić, bo mm, pisałem z dwiema surkami, które miały tam dziewięćdziesiąty trzeci chyba i dziewięćdziesiąty level i miały buffy, to y, pisały, że sobie nie mogły poradzić nawet z tymi metkami mroku.
Z tych metinów leciały gnole generały, które biją od sześciuset do chyba tysiąca ośmiuset, coś koło tego. I mają bardzo dużo H P, tak więc jak metin nie stał gdzieś blisko ściany, to nie było sensu go w ogóle bić. Wybijałem wszystkie metiny. Każdy metin zajmował mi tak gdzieś od trzech do sześciu aur maksymalnie, chociaż niektóre metiny były tak denerwujące, po prostu takie respy wypadały ciężkie, że no po prostu dużo więcej czasu mi zajmowały niż zwykłe metiny. Niż inne metiny, a nie zwykłe. Metiny sobie klepałem gdzieś tam na skrajach mapy, później pojechałem na środek, tutaj spotkałem już parę osób. Była to godzina gdzieś w pół do, w pół do dwudziestej czwartej albo dwudziesta trzecia jeszcze. Zbierałem wszystko poza stalkami plus pięć, stalkami plus sześć i rękawicami. Wszystkie pedeki, pelerynki, stalki plus siedem, miecze bojowe plus siedem sobie zbierałem. Może z tymi stalkami kiedyś do D T pojedziemy i poulepszamy je, chociaż nie wiem, czy mi się chce. Drop był naprawdę bardzo ładny. Nie spodziewałem się, że aż tyle tego wszystkiego na dropie. Miałem nadzieję na większą ilość kamyków, ale myślę, że to jest i tak, ta ilość, którą wydropiłem, jest i tak dosyć dobra jak na tyle wybitych metinów. W końcu te metiny nie mają zbyt dużej różnicy leveli i nie mam z nich nie wiadomo jakiej szansy na kamyka. Jak widzicie, tutaj metinów było naprawdę sporo. Tutaj koleżanka mi bufnęła, oczywiście pozdrawiamy. Tam jakiemuś koledze sobie bufała, to biłem sobie tutaj niedaleko, to mi podleciała i rzuciła parę razy bufa. Z buffem te metiny nadal były trudne, ale już raczej bez problemu szło ich wybijanie. Tutaj sobie parę z tym buffem ubiłem, to naprawdę różnica jest spora. No i się tak zastanawiam, że pasowałoby kiedyś tego buffa do dziewięć zero podekspić, ale to jest aż piętnaście leveli i wiem, że to by zajęło naprawdę sporo czasu i mi się w ogóle nie chce za to zabierać. No zobaczymy, może kiedyś się za to wezmę. Myślę, że wszystko wam powiedziałem, chociaż co tam jeszcze mogło być ciekawego. O piątej rano, jak już mieliśmy schodzić z tej mapki, bo zostały same metiny mroku, to jeszcze gdzieś tam sobie pojechałem na skraj mapy i spotkałem tam chyba, myślę, około piętnastu metinów tych takich innych niż te metiny mroku. No i sobie tam odlurowałem spota, bo tam jakiś boss siedział i no naprawdę bardzo ciężko by mi było metiny bić z tymi respami. Odlurowałem sobie to wszystko i po prostu siedziałem dalej na tych metinach, tam wybijałem je. Nie wiem, czy jeszcze ktoś na tej mapie siedział, bo to już była chyba piąta trzydzieści, coś koło tego. Drop sobie dwa razy byłem przerzucić w mieście na pierwszy level. Właśnie bardzo dużym plusem jest to, że te pedeki i pelerynki można sobie przekładać na inne postacie. Rękawic nie zbierałem, bo nie można nimi handlować, a mam ich już ponad, ponad jeden ekwipunek na tym koncie z tą wojką. No i po prostu nie mam gdzie już trzymać kolejnych rękawic, tak więc sobie odpuściłem te, te rękawice, po prostu ich nie zbierałem. Drop wyszedł, no w sumie zobaczycie pod koniec filmiku, jaki drop był. Tak więc to teraz wam puszczę jakąś muzyczkę i jak komuś się nie chce oglądać tego przyspieszonego bicia metinów, bo tam nie wiem, czy będą jakieś ciekawe momenty. Później coś było tam przy końcu, że jak już sobie, jak wybijaliśmy te ostatnie metiny, to tam parę surek jeszcze siedziało koło mnie i razem wybijaliśmy takie bardzo duże spoty tych metinów. Tutaj widzieliście przed chwilą, ile tego było, naprawdę. To była godzina dwudziesta trzecia i tych metinów było tyle, że myślałem, że będziemy wybijać chyba do dziesiątej rano, ale jak się okazało, to do piątej wystarczyło i wszystkie metiny poza metinami mroku już zniknęły z mapy. A więc tak, jak ktoś nie chce oglądać tego przyspieszonego tempa, to niech sobie przewinie do minuty, do dziewiętnastej minuty i czterdziestej sekundy gdzieś, tam już wam pokazuję drop. A jak ktoś ma ochotę i czas, żeby oglądać tą resztę dropu, to zapraszam. Tutaj jeszcze dziesięć minut z jakąś tam muzyczką wam puszczę i możliwe, że wrócę do was pod koniec, jeszcze tam dołożę parę słów, jak o czymś zapomniałem. Tak więc co? Zapraszam na dalszą część filmiku.
Don't make a sound.
Dobrze, tak więc jest to już prawie koniec filmiku, jeszcze wam pokażę drop z tego całego zuo. A więc udało mi się wyciągnąć cztery kamyki, dwadzieścia sześć pierścieni expa, trzysta czterdzieści pelerynek, siedem bodzi, dwa oswajania, tu jakieś księgi, ozetki i pięć stalek, cztery stalki dla Asury i jedna stalka dla Woja, oczywiście plus siedem. No i miecze bojowe plus siedem, trzy sztuki, tak więc myślę, że event nawet udany. Zarobiliśmy jakieś trzynaście czternaście kamieni duchowych, przeliczając te P D-ki i pelerynki na kamyki. Pierścienie expa oczywiście zostawię sobie do yy, nawojka, jak będę chciał iść expić. Pelerynki również zostawiam na szkaty blasku, kamienie duchowe sprzedaję. No i to resztę myślę, że też sprzedam, bo z tymi stalkami mi się raczej nie chce iść na D T, chociaż no jeszcze zobaczę. Tak więc to, dzięki za oglądnięcie filmiku. To już chyba tyle, tak więc dzięki, cześć i na razie.